<clears throat> Siema, siema, siema wszystkim. Dzisiaj, widzowie, nagrywamy sobie live'ika z... Plan- planuję nagrać takie gierki. E, nigdy nie umiem jej wymówić, ja nie wiem czemu, ale dzisiaj zagramy sobie w gierkę. Czyli dzisiaj, dzisiaj sobie chyba zagram w dwie, w dwie gierki, a jedna będzie to gierka, którą ma współpracę Brawl Stars. Um, o, Subway, Subway Surf. O, chyba tak się mówi. <laughs> Nie wiem, widzowie, ale jest zawsze mam z tym po prostu problem. Dobra, instalujemy giereczkę i za chwilę, widzowie, będzie pykana. Widzowie, dzisiaj jest taki wieczorny live'ik. Dzisiaj sobie robimy. Dzisiaj będziemy pykać giereczkę. Dobra, czekamy za jedną osobą. Może chociaż jedna osoba będzie. Dobra. To instaluje nam się giereczka. Sobie to zrobię. Ok, lecimy. Mm. Mm. Dobra. No to lecimy i za chwilę będziemy. Już za chwilę nam się zainstaluje, więc będzie git. Dobra. Dobra. Więc. Dobra. O, tutaj mi pokazuje, że jest jedna osoba na live'ie, a tutaj na tym opisane jest zero. A jak jest jedna faktycznie ta osoba, no to siema, siema. Dobra. Dobra, lecimy. E, b, b, dobra, o, dwie wiadomości. Dwie, dwie, dwie wiadomości. Yy, o, siemka. Siemka, wojownik. O, czyli tu jest tego mika, że tu jest źle na Mobizen Live, czyli jedna osoba mnie ogląda. Bo tutaj pisze, że zero teraz osób mnie ogląda. Tutaj, a tutaj a gdzieś napisał jakiś wojownik, więc jakby czyli musi mnie jedna osoba oglądać. No, trochę to jest dziwnie. W ogóle czekaj, zobaczę na drugim telefonie, czy ja mam opóźniony, czy ja mam live'a opóźnionego.
Dobra.
Czekaj, zobaczę na drugim telefonie.
No i mam opóźnionego. No Jezu! Czemu ja zawsze... O Boże. Jakby co, to ja mam opóźnionego live'a, więc... W sensie ja mówię, a to będzie później się pokazywało, więc... A ja mam, ja nie wiem, jak mam to, nie wiem, włączyć, czy jakoś tak... Nie wiem, jak mam to zrobić, więc... Dobra. Tak, ile będzie gierka załadowana. Okej. O Boże, ja mam opóźniony... Dobra. Widzowie, czekaj.